Nie jeden pisze w komentarzach, no tak, łatwo ci powiedzieć, bo masz wszystko. Słuchaj, mi w życiu nikt nic nigdy nie dał. Nigdy. A jak zaczynałem moje dorosłe życie, to miałem mniej niż większość. Nie miałem rodziców, nie miałem wsparcia, nie miałem tak naprawdę nic, co mogłoby mi dać jakikolwiek początek, dobry start w życiu. Tak naprawdę mam dzisiaj trzydzieści dziewięć lat, zaraz czterdzieści. I jeszcze sześć lat temu też nie miałem nic. Trochę kariery, trochę wiedzy. Miałem trzydzieści cztery lata i zastanawiałem się, czy uda mi się cokolwiek osiągnąć do czterdziestki. Dzisiaj to już jest zupełnie inny świat. Te ostatnie sześć lat zrobiłem to. Przepracowałem je. Dla siebie. Rzuciłem palenie, postarałem się zejść z wagi, zdyscyplinowałem się. Zacząłem pracować nad sobą. I dzisiaj, kiedy stoję przed progiem czterdziestki, mogę powiedzieć, nareszcie czuję spokój. Bo już nie muszę nigdzie biec. Mam bardzo dobrą pracę, mam bardzo dobre życie. Mogę się naprawdę cieszyć tym, co mam. Ale nikt mi tego nie dał. Każdy jeden kawałek mojego domu, każdy jeden kawałek tego, co mam, wyszarpałem w życiu. Dosłownie. Bo nie miałem pleców, nie miałem przyjaciół, nie miałem nikogo, kto by mnie popychał, klepał po plecach i mówił, dasz radę. Sam musiałem to zrobić. Dlatego nie mów mi, że coś jest niemożliwe. Bo uwierz mi, ja wiem to naprawdę bardzo dobrze, że jest. Tylko musisz zamiast marudzić, zacząć robić. Pozdrawiam.